Moja siostra porzuciła swoje dzieci pod moimi drzwiami w środku nocy. To wydarzyło się 3 miesiące temu. Mam 34 lata, mieszkam sama w małej kawalerce i raczej nie planowałam zostać mamą piątki dzieci, ale życie zrobiło mi niespodziankę. Była druga w nocy, gdy ktoś zaczął dzwonić do drzwi tak uporczywie, że myślałam, że to pożar albo policja. Otwieram w piżamie, a tam stoi moja siostra Aneta z piątką dzieciaków w wieku od 6 do 14 lat. Wszystkie w piżamach, trzymające pluszaki i małe plecaki. Patrzę na nią, a ona jak gdyby nigdy nic mówi. Jutro wyjeżdżam do Gdańska z nowym facetem, dzieci mnie tylko ograniczają, a ty zawsze radziłaś sobie z odpowiedzialnością, więc masz. I zanim zdążyłam w ogóle zareagować, przepchnęła się, wcisnęła dzieciaki do środka i oznajmiła, że musi lecieć, bo auto już na nią czeka. Najmłodsza, mała Zosia, zaczęła płakać, a ja stałam w szoku, nie wierząc w to, co się dzieje. Aneta powiedziała jeszcze, że nie mogę być samolubna i że to jej szansa na szczęście, po czym odwróciła się na pięcie i zniknęła w nocy. Zostałam sama z piątką obcych dla mnie dzieciaków, zdezorientowanych i wystraszonych. Ta pierwsza noc była masakrą. Oddałam im swoje łóżko, spałam na podłodze, a o trzeciej nad ranem zamówiłam pizzę, bo były głodne. Starsza 14-letnia Magda powiedziała mi wtedy, że od tygodni jedzą tylko płatki i zupki chińskie, bo mama była zajęta swoim nowym facetem. Następnego dnia zamiast pracy pojechałam z nimi do sklepu, kupiłam im łóżka piętrowe na kredyt, podstawowe ubrania i zeszyty, a potem zapisałam ich do pobliskiej szkoły. Uczyłam się gotować obiady dla sześciu osób z dnia na dzień, a moje konto bankowe płakało, ale te dzieciaki wreszcie jadły normalnie. Miały czyste ciuchy i kogoś, kto pytał, jak im poszło w szkole. Widziałam, jak szybko zaczęły się zmieniać, jak w końcu zaczęły się śmiać i czuć bezpiecznie. Wtedy Magda pokazała mi portfel mamy, który znalazła. W środku były karty na zasiłki, alimenty od różnych ojców i papiery z opieki społecznej. Wszystko na różne nazwiska. Powiedziała, że mama zawsze powtarzała, że są jej małymi wypłatami i że kazała im kłamać urzędnikom, kto jest ich tatą. Zaczęłam szperać w necie i wyszło, że Aneta ciągnęła ponad 16 tysięcy złotych miesięcznie w zasiłkach i alimentach, a dzieci głodowały. Zgłosiłam to do opieki społecznej i ruszyło śledztwo. Okazało się, że od lat oszukiwała system, podawała fałszywe adresy i nawet dopisywała dzieci, które nie były jej. W końcu ją złapali, a jej facet ją porzucił, jak tylko kasa przestała wpływać. Wylądowała w areszcie, a tydzień temu zadzwoniła do mnie z więzienia, płacząc i błagając, żebym wycofała zeznania, że chce odzyskać dzieci i że się zmieni. Spojrzałam wtedy na Magdę, która uczyła Zosię czytać, na bliźniaków budujących wieżę z klocków i na Kubę pokazującego mi rysunek. Powiedziałam jej spokojnie, to już nie są twoje dzieci, teraz są moje. Ona zaczęła krzyczeć, że ukradłam jej rodzinę i pieniądze, ale rozłączyłam się i zablokowałam jej numer. Teraz grozi jej 5 lat więzienia za porzucenie dzieci i oszustwa, a ja przygotowuję się do ich adopcji. I wiesz co? Mimo że moje życie wywróciło się do góry nogami, wiem, że zrobiłam dobrze, bo po raz pierwszy te dzieci naprawdę mają dom.